Choose your destiny. Flawless victory. Fight!
Siema.
Siema.
To co, partyjkę Mordala?
Niech będzie.
Dawaj.
Dawaj.
Ledwo mi się udało ojcu kompa zakroić.
A ja muszę swój super sprzęt jak zawsze. Nie ma to jak porządny wehikuł.
A, dawaj.
To co? Ja dzisiaj gram klockiem.
Dobra, jakaś.
Dawaj. Podaj IP.
Chwila, chwila. 0700
Mam?
997.
No.
Moja babcia.
Mam, loguję się. Dobra.
Spoko, już czekam.
Ja biorę klocka.
Okej, no to jakaś. I tak padniesz.
A, wybierz mapę jakąś fajną.
Niech będzie oława.
Dobra.
O.
Czekaj, kamerę zmienię, bo jest taka trochę lipna.
Nie, no to jest lipno, zmień na inną, co to jest?
Ne, ta za bliska.
No masz rację. O, czekaj, konfiga sprawdzę. O, skok mam. No to.
Czekaj, teraz mój skok. Patrz, jak fajnie skacze.
No, a czekaj, gdzie mam pięść, no? Czekaj, o już mam.
Ty, prawie że mi chłopiec zabił, wiesz co? Konfiga sprawdzam. Dobra, teraz ja. Pięść.
Czekaj, blok!
A, dobre.
Oj.
A ci blok nie wyszedł. Patrz, pokażę ci fajną sztuczkę, patrz na to.
Czekaj. No blok.
Patrz, enter.
Muszę sobie nowego kompa kupić.
No ja też, już procesor ten siedmiordzeniowy wysiada.
Ej, te 10 GHz to jest... O, już prawie. Dawaj, dawaj, dawaj.
To co, walczymy.
No dobra. Ach, już.
Dawaj, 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 dawaj.
Blok.
Patrz, yeah. Dawaj, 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 dawaj.
Masz, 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 masz.
Co oszukuję? O, masz. Dawaj, teraz, patrz, patrz, patrz.
Teraz kombo, teraz kombo.
Żyjesz!
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, teraz już nie żyjesz, masz!
No nie no, oszukujesz.
No, patrz teraz na to fatality.
Kaśka win.
Nie, przegrałem znowu, wiesz co, oszukujesz.
Jak oszukuję, co już? Mistrzem jestem, a nie.
To co, kończymy, bo się ściemnia.
No, stary, ojciec mnie chyba zatłuczy.
To na razie.